W ramach cyklu Dobre, bo stalowowolskie dziś zapraszamy do świata kolei, a konkretnie do obejrzenia niezwykłej makiety obrazującej historię wspaniałej przedwojennej rozwadowskiej stacji P K P. Rozwadowska kolej powstała przy budowanym galicyjskim szlaku kolejowym łączącym Lwów z Krakowem i była prawdziwym centrum życia społecznego regionu. W okresie dwudziestolecia międzywojennego była symbolem rozwoju młodego państwa, a kolejarze polscy kojarzeni byli z ogromnym zaufaniem i szacunkiem. Tym światem od najmłodszych lat zafascynowany jest pan Andrzej Tomczyk. Odtwarzanie historii kolei to pasja jego życia.
Odkąd pamiętam, to było zafascynowanie prawdziwą koleją. Ja zawsze nazywam prawdziwą koleją parowozy. Tą kolej z epoki trzeciej, czyli powojenna kolej, pachnąca smarem, podkładami kolejowymi, z parą, z dymem. I chodziłem często na dworzec kolejowy, gdzie kursowały parowozy. Zafascynowany tą parą, tym wszystkim. Jednego razu, kończąc szkołę podstawową, obserwowałem oczywiście jak zwykle parowozy. Podjechał parowóz, wysiadł z parowozu taki usmolony maszynista z tych tumanów, tego dymu, tej pary i jednocześnie wyszedł dyżurny ruchu z lizakiem w białej koszuli. No i wtedy podjąłem decyzję, że jednak nie będę maszynistą parowozu, tylko dyżurnym ruchu.
I tak oto całe swoje życie spędził na kolei, pracując jako inspektor do spraw inżynierii ruchu i zawiadowca. Gromadził eksponaty i urządzenia związane z koleją, budował wagoniki, lokomotywy, parowozy. Dzięki temu powstała wspaniała makieta, do obejrzenia której pan Andrzej osobiście zaprasza.
Stacja Rozwadów, słucham. Zapraszamy do oglądania makiety modułowej w skali G, obrazującej historię rozwadowskiego węzła kolejowego.
My z tego zaproszenia chętnie skorzystaliśmy, by zobrazować niezwykły świat zamknięty w miniaturowej przestrzeni.
Kolejowa makieta modułowa prezentuje urządzenia, prezentuje budynki, budowle, tabor występujący w trzeciej epoce modelarskiej, czyli są to lata tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Na makiecie staraliśmy się no, w takiej przestrzeni tych dziesięciu metrów kwadratowych pokazać Parowozownię, pokazać stanowiska do nawęglania parowozów, do nawadniania, pokazać peron, dworzec kolejowy, tunel, sygnalizację kolejową w postaci semaforów kształtowych, naprężacze do dźwigni, do, do semaforów, do zwrotnic. Mamy na przykład budowę domu, mamy stanowisko do nawęglania, gdzie krzątają się pracownicy, którzy uzupełniają węgiel w parowozach. Mamy wypadek nawet na drodze, gdzie podjechała karetka i ratują jakiegoś tam rannego osobnika.
Obok makiety można też zobaczyć stanowisko dyżurnego ruchu, urządzenie do kasowania kartonowych biletów Edmondsona, jest też oryginalne okno kasowe, dawne pieczątki, telefon, rozwadowski telegraf i zestaw lamp używanych przez kolejarzy na dworcach.
Kolej zawsze była w moim życiu, yy, zawsze to były parowozy, czyli ta prawdziwa kolej, yy, a parowozownia była właśnie w Rozwadowie. Także byłem częstym gościem parowozowni rozwadowskiej, zafascynowany tymi parowozami, tymi maszynami parowymi. To zawsze było w moim sercu.
I warto zatem odwiedzić i rozwadowską kolej, i zwiedzić pana makietę.
Oczywiście zapraszam.
Wszystkie zainteresowane osoby zwiedzaniem makiety i historią rozwadowskiego dworca mogą zgłaszać się do Muzeum Regionalnego, które organizuje wycieczki zarówno dla osób indywidualnych, jak i grupowych.